Dzień dobry, witam na kanale Życie z Ursusem. Wszystkich fanów urs-, Ursiaków. Dziś remontujemy traktorek Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Proszę, oto są głowice. Zamierzamy je wyczyścić, wymienić nowe uszczelki i to może pomoże przy odpalaniu silnika. Generalnie traktor ma ciężko zapalać, chodzi trochę o spale. Mamy wodę w-, na trzech garach. Jedno jest czyste. No i będziemy brać się do roboty. I z efektami z pracy podzielę się w następnym filmie. Miejmy nadzieję, że to pomoże. Daj, dajmy Boże, że to pomoże. No i co? Bierzemy się do pracy. Wszystko tutaj, proszę Państwa, wyczyścimy na sycuś, blancuś. No i zapraszam do subskrypcji kanału. Będziemy dalej walczyć. Pozdrawiam. Zapomnij, subskrybuj.